Cześć kochani, dzień dobry. Witam Was w moim jakże amatorskim filmie <laughs> z losowaniem osób, które wzięły udział w moim rozdaniu. Przypomnę tylko, że rozdanie polegało na wpisaniu hasła #rozdanie i można ode mnie otrzymać taki organizer na segregatory, tudzież różne inne rzeczy. Także wybieramy dzisiaj trzy osoby, które dostaną ode mnie taki prezent. Zrobimy to za pomocą takiego właśnie programu. Zobaczymy sobie, ile osób się zgłosiło. Słuchajcie, 93 osoby wystawiły poprawny komentarz z takim hashtagiem, jak prosiłam. Także super, bardzo się cieszę, to jest bardzo duża ilość, czyli słuchajcie, konkurencja, no dość duża. <laughs> Dobra, uwaga, losujemy pierwszą zwyciężczynię, tudzież zwycięzcę. Lucyna 5397. Bardzo serdeczne gratulacje. I kolejna osoba to Rewesa 90. Bardzo gratuluję. I ostatnia osoba Holinek. No proszę. <laughs> To też bardzo serdecznie gratuluję i pozdrawiam. Słuchajcie, zgłoście się do mnie w mailu porachowaneprzezv@gmail.com. Dogadamy sobie wszelkie szczegóły wysyłki. Kiedy tam będzie Wam pasować, to Wam wyślę. Jeżeli chcecie otrzymać ode mnie jeszcze przed moim wyjazdem te paczki, to musicie do środy się ze mną skontaktować. Także słuchajcie, bardzo serdecznie jeszcze raz gratuluję zwyciężczyniom. Mam nadzieję, że te organizery będą dla Was przydatne. Ja ze swojego również będę korzystać. Nie ukrywam, że bardzo mi odpowiada jego wielkość i naprawdę trzyma mi w kupie te wszystkie rzeczy i nie muszę ich ciągle gdzieś tam przekładać. I co? Bardzo serdecznie również dziękuję za taką aktywność w tym rozdaniu i zapraszam na kolejne, bo będą na pewno. Także co? Miłego dzionka Wam życzę. Ja ten krótki filmik już będę kończyć, ale zapraszam Was jeszcze po południu, wrzucę Wam jeszcze jeden, w którym co będę robić? Co ja miałam robić w tym? Aha, będę wyciągać kasiorę, słuchajcie, na klimę, bo zdecydowaliśmy się na tą klimę i będę wyciągała kaskę z moich gier i innych różnych tam funduszy. A zresztą to sobie obejrzycie, nie będę Wam za dużo mówiła. Także pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia.